Konfederacja blisko ludzi. Tak zapowiadaliśmy naszą trasę, ofensywę Konfederacji. I nie trzeba było czekać, aż to się rozkręci, aż się napędzi. Właśnie jesteśmy dzisiaj w Łodzi, właśnie skończyło się dopiero co spotkanie otwarte, poprzedzone naszą akcją uliczną, konferencją prasową i spotkanie właśnie z konfederatami, z naszymi liderami. Był tutaj dzisiaj Jakub Kulesza, Robert Winnicki, Grzegorz Braun. To było świetne spotkanie. Świetne, fantastyczne spotkanie. Naprawdę można uwierzyć w Konfederację. Można zobaczyć, że nie było żadnej ściemy, żadnego uciekania od pytań. Argumenty są po naszej stronie. Także zapraszamy do następnych spotkań.
Jesteśmy już po pierwszym spotkaniu w ramach ofensywy Konfederacji, naszego objazdu po całej Polsce. To było wspaniałe spotkanie, wiele ciekawych uwag, wiele ciekawych pytań, a także odpowiedzi.
Ofensywa Konfederacji ruszyła z przytupem. W Łodzi pełna sala, mnóstwo osób w, przekrojowo, od najmłodszych do seniorów, którzy pytają, dyskutują, chcą pomagać, chcą uczestniczyć w tym, żeby już w przyszłym roku podczas wyborów Polska zmieniła swoje oblicze. Ekipa pod wodzą Krzysztofa Tuduja zrobiła świetną robotę organizacyjną. Liczymy na nią przez cały okres tej ofensywy, a my jako liderzy przyjeżdżamy, spotykamy się z ludźmi. Mamy tutaj bardzo dobre wsparcie struktur lokalnych Konfederacji, wszystkich partii składowych wchodzących w skład Konfederacji i cieszymy się, że po prostu to się rozwija. Pierwszego spotkania trochę się obawialiśmy, bo, bo to zawsze na rozruchu jest trochę ciężej, ale Łódź pokazuje, że będzie to bardzo udana ofensywa.
Za nami pierwsze spotkanie ofensywy z Konfederacją w Łodzi, pełna sala ludzi, świetne pytania, bo tutaj uwaga, na spotkaniach z Konfederacją każdy może zadać pytania, nie musi być działaczem partii, tak jak to bywa w przypadku spotkań PiSu czy Platformy. Dwugodzinna, fantastyczna rozmowa.
Tu się zwinął już interes, ostatni gaszą światło. Przedłużyło się spotkanie łódzkie, inauguracyjne spotkanie naszej letniej trasy Konfederacji. Letniej, ale nie wakacyjnej, nie rozrywkowej, bo jest poważna tematyka i sytuacja, wiadomo, nie jest bezpiecznie. Mimo tych okoliczności niesprzyjających Konfederacja rusza w teren z dobrą nowiną. Jest program i są rozwiązania, nie tylko utyskiwania, nie tylko narzekania i, i krytykanstwo, ale jest, jest światło w tunelu i jeśli chodzi o Konfederację, nie jest to światło nadjeżdżającego z naprzeciwka parowozu. Tu w Łodzi ciekawe pytania. Byłem tu w ramach naszej trójki murarskiej, bo taka jest konwencja tej trasy, że, że będziemy w zmiennych składach posłowie, członkowie Rady Liderów Konfederacji. Do zobaczenia zatem na tym szlaku jeszcze w innych miastach wojewódzkich. Do końca lipca musimy całą Polskę objechać. Do zobaczenia. Z Bogiem.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.